Dobra, tak też ładnie, no, tak też ładnie. Mogę sobie tu stanąć dzisiaj. Jest git, jest git. O, o. Pyszny baton G B S. Zawiera dużo cukru, olej palmowy, ale to nieważne, bo jest pyszny fest. I ma kofeinę. I jest pycha. Także y, ja się będę tutaj delektować. Wspaniała współpraca. Nie ma to jak dać mi słodycze. No. Dać mi słodycze. Mm. Oh yeah.